Witam was widzowie, ja jestem Filip, dzisiaj sobie zagram w CS-a, dawno nie było CS-a, ja wiem. Więc sobie, no, pogramy, Boże, nie będę więcej mówić. Mapkę sobie weźmiemy. Może nie Vertigo, bo nie lubię. Dobra, zaczynajmy. Ze mną jest Rysiek, tylko nie będzie ze mną zgrać, taki jest problem.
Bo mi się nie chce. <laughs>
No. A, i co do tej sytuacji z Oliwierem, może niektórzy mogli jej nie przeczytać, bo wiem, że dla dużo osób dyskusja się nie wyświetla. Oliwier został zhakowany na YouTubie. Tak po prostu powiem wam to z buta. No bo nie wiem, co mam innego powiedzieć. Nie powiem więcej szczegółów, no bo to byłoby naruszenie prywatności, ale zniszczę w komentarzach, jeśli ktoś wie, kto to był Oliwier. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję. To z Oliwierem będzie więcej odcinków. Znaczy z Oliwierem na pewno będą odcinki, to jest plus. Ale będziecie mogli go zobaczyć tylko na kanałach innych osób, jak i na moim, co nie, Rysiek? Więc to jest niby plus, ale minusem jest to, czego nie mogę wam powiedzieć. Dobra, skupmy się na grze, żeby nie gadać o takich smutnych rzeczach. Olejk. Dobra. My dzisiaj spróbujemy, może nie tak długo, no bo raczej nie damy rady, ale przynajmniej do tych 42 zwycięstw musimy wygrać 8 razy, około, nie, 6 razy i będzie te 42, a najwyżej jak będę mieć dużo czasu, na przykład jutro, to sobie nagramy odcinek, gdzie będziemy, no, wiecie. Już jest wanty? Dobra, jest. Nawet nie kupuję, po prostu idę na klepę. Typ się nie rusza? Typ jest. Ej, seriously, where is the tu? No co? AWP tak... Ja się teraz zdziwiłem. Mnie ta AWP strzelała jak jakiś kałach. Sobie zwolnijcie to. No chyba, że jeden typ obił mnie tym, a drugi z AWP po prostu już zabił. Uważaj. Muszę się wczuć jeszcze w grę. Pierwsza runda dziś w CS-ie. Tak, zabijać mojego przyjaciela z noża. No, gdzie? Typ mnie od pleców skądś wziął. Fajny ma typ awatar, ale trochę już nie jest taki miły. Chociaż oni też są mili. Dobra, cicho. Zamknij się, Filip. Tylko się skup na graniu i na mówieniu do widzów.
Rysiek, powiesz coś? Halo, Rysiek? Rysiek.
Halo.
Dobra.
Ja chcę znowu cię słuchać, chyba albo na Messengerze zadzwonić, albo nie wiem.
To nie teraz, jak na mesku, bo...
To może ja do ciebie zadzwonię.
Kill z noża! Yeah!
Zadzwonię do ciebie na Messenger.
Ale mam... Nie zadzwonisz, mam za mało procent. Najwyżej nie będziemy się za dobrze słyszeć na ODC.
Okej.
Uhu. Znaczy mógł mnie widzieć, bo wiem, że dużo osób tam kampi, ale na odcinku zobaczysz, jaką śmierć dostałem na ryj. Typ przez ścianę heada mi walnął, podszedł chyba do ściany i zabił. Ale mój typ ugrał, na szczęście. Ale pierwszy kill nożem. Znaczy pierwszy. Pierwszy na nagraniach. Rysiek?
Tak.
Tak w ogóle, co u ciebie w CS-ie?
A nic, chyba bana dostałem.
Again? A no tak, bana dostałeś, bo wyszłeś z gry raz, jak graliśmy to skrzydło.
Nie wiem. No właśnie.
A co się stało, że musiałeś wyjść? Czy nie chcesz o tym mówić tak na nagraniu?
Czekaj, może Steama zainstaluję to jest.
Byś musiał znać swoje wszystkie logowania.
Nie wiem, nie znam.
To dobrze. Dobra, wierzymy w Jani, który pewnie nie wie, że jest na YouTubie. Sprawdzę, czy się nagrywa szybko. Czemu jest czarny ekran? O, nie! Dobra, muszę... Co to się odwaliło?
2, 4, 5, 6,
Tego, co uważałem przez chwilę za cheatera? Teraz się z niego śmieję, że nie wiem, chociaż pewnie zaraz mnie zabije.
no.
Nie trafił z shotguna tak... I przez to nie wygrał rundy. Dobra, ale ja uważam. Jeden często tu wychodzi, więc będę pilnował.
Ktoś strzela.
No i jestem zalogowany na Steam.
Skąd? Jeśli ktoś widział, gdzie on jest, to weźcie, nie wiem, screenka walnijcie.
Counter Strike Global Offensive.
Bierz bombę, bierz bombę, bierz bombę. I rozwal z tego typka. Drake Play i ty. Czyli chyba też zagram może z youtuberem.
Zaraz zobaczę, czy dostałem bana. Pewnie tak, dostałem bana na ile?
Powiedz mi, kiedy miałeś ostatni bana? Rysiek? Rysiek? Rysiek! Kurde, dobra. Dobra, Rysiek cię rozłączę już. He's in plant. Mówię jak pozycja. Napiłem się, poleżał sobie. Łe, łe, łe. Łe, łe, łe. Łe, łe, łe. Turururu szut. Turururu mut. Parararabat. Dzika, dzika mat. Kurde. Którego to? Dobra. Jeden step. Mamy tamte. Nie no dobra, na pewno nie będzie dużo odcinków. Może dwa skrzydłowe zagramy. Max. Bo czas nie największy. A trzeba coś nagrać, bo na dziś nie ma długo odcinków. Niby dzisiaj wstawiłem odcinek, ale kto chce coś takiego oglądać? Dużo osób. Nie no, żartuję. Po prostu kto chce coś takiego oglądać bez gadania mojego, bez mojego cringowania. Nie wiem, coś. Widziałem typa.
Ronaldo. O! No, nie wiem, to pewnie nie było celowe zagranie, ale ja się zmyliłem od tego, że tam jeden wyszedł. Do you not do it? Guy. Go plan. Kurde. Remis jest, ale było blisko, przynajmniej jednego zabiłem. I co chcecie z gierkami, żebym nagrał krótki film, gdzie mówię coś wam, czy gameplay, bo z gameplayem tak się raczej nie wyrobię, więc będzie jakiś króciutki taki, co dzisiaj rano. Ale w sumie mógłbym wam pokazać moje dwa nowe skiny, albo musiał wrócić do wampy. To dużo hajsu, a drugi po prostu pewnie 90 mogę sobie niedługo kupić. Tylko nie wiem, chciałem go pokazać. Nie wiem, po co brałem taka. Chciałem trochę zaoszczędzić, a my możemy to przegrać. A. Nie wiem, czy ładnie, mi się podoba. Ponurak. Taki ponurki. O. Najlepszy żart na świecie w historii. No taki skin, to może ponurek. Trochę, no wiem, że trochę ponurny, ale jest. Dobra, nice chat, nice fucking chat. No, jedyne co sobie to fajnie, że mają odpalonego wallhacka. Nie no, żartuję. Chociaż może mają. Nie mówię, że nie. Ja wolę ten czas tak szybko leci. Chwila. Boję się, że to nie nagrywa mojej gry.
Dobra, mam to. Do uspa chciałbym mieć skinka, ale nie ma. Za to będę miał niczym Mando Skara. Mi się podoba, chociaż wiem, że on pewnie nie jest jakiś super naprawdę to. Po prostu lubię niebieski. Nice head. Mhm. Dobra, chodź. Typa tu nie ma. Dobra, to jest. Digla se kupił. Ale wolę grać akurat z uspa. Jest no. A w sumie mogę tak pokazać. Taki niebieski, ładny skinek. A kto chce taką M-kę? Wiem, że może dużo wziąć, bo jest bardzo popularne. No scamming. Yes. Easy. On to ma jakoś dobrze idzie. Turu! Boże, przypomniała mi się rzecz! Trochę mi przykro tego komentarza, no powiem. Pewnie by to tak zabawa, że ale nie. Nie wiem, gdzie mnie zabił, mógł przez szkło. To jest mój błąd wcześniej. Tak. Nie, to nie on. Zabił mnie ten... A nie, on też tu był. Nasz tykarniak. Cyk, cyk, cyk. I wiecie, co chcę powiedzieć. Ale że w tym dobrym znaczeniu, że ma taki musek. Nie wiem kto. Aby tam aby coś się nagrał, bo jak nie, to najwyżej wstawię moje gadanie zamiast prawy film. Tak dla beki. Bo oni tu będą chodzić.
To było easy. Tam jest tutaj. A, tu. Ezik. Ja nie mam dwóch monitorów. <laughs> Raczej się domyślacie, że pewnie przy tym kilu pewnie... Nie, dobra, na pewno tak nie myśli, tylko moje wymysły. Dobra, cicho. Jestem sam w domu. Żartuję. Mama. Hehe, żartu. Żartu, żartu albo nie gadają trochę teraz.
One
Ja.
Left voice.
Dobrze, wygraliśmy. No i tutaj 13 zabójstw. Nie wiedziałem, że już tak. Forward. Dobra, ja was żegnam, widzowie. Pora sobie powiedzieć tak, nie chcę. Kreska wyłączamy. Mam taka idzie. Halo. Ja was żegnam. Do widzenia. Pła.